Polacy zmieniają zdanie co do Tuska i Nawrockiego. Takiego sondażu nie było od miesięcy. Najnowszy sondaż zaufania IBRiS dla Onetu przyniósł wyniki, które mogą zwiastować istotne przetasowania na szczytach polskiej polityki. Choć dotychczasowi liderzy utrzymują swoje pozycje, dynamika zmian w opiniach Polaków jest zaskakująca i nie zapowiada stabilizacji. Sprawdziliśmy, kto zyskał najwięcej, a kto musi mierzyć się z coraz większym sceptycyzmem społeczeństwa na początku 2026 roku. Prezydent traci dystans do rywali. W styczniowym zestawieniu Karol Nawrocki wciąż zajmuje pierwsze miejsce, ciesząc się zaufaniem blisko połowy badanych. Jednak głębsza analiza danych ujawnia niepokojący dla prezydenta trend, ponieważ jego poparcie systematycznie topnieje już trzeci miesiąc z rzędu. Od rekordowego listopada, kiedy ufało mu ponad 51% obywateli, zanotował on wyraźny zjazd do poziomu 47,7%. Mimo że nadal wyprzedza konkurencję, topniejąca przewaga sugeruje, że dotychczasowy kredyt zaufania zaczyna się wyczerpywać w obliczu nowych wyzwań politycznych i społecznych, co otwiera drogę dla goniących go rywali z koalicji. Ofensywa zaufania w obozie rządzącym. Zupełnie inne nastroje panują w obozie rządzącym, gdzie Radosław Sikorski i Donald Tusk notują znaczące wzrosty popularności. Szef MSZ z wynikiem 44% depcze po piętach prezydentowi, stając się najsilniejszą postacią koalicji w tym rankingu. Z kolei premier Donald Tusk osiągnął poziom 41,7% zaufania, co jest jego najlepszym wynikiem od wielu miesięcy i sygnałem powrotu do formy po trudniejszym okresie. Sukces ten dzieli z nimi Włodzimierz Czarzasty, który dzięki nowej roli w parlamencie ustanowił swój osobisty rekord, udowadniając, że polaryzacja sprzyja wyrazistym liderom obecnej większości parlamentarnej. Przetasowania na prawicy i sukces Bosaka. Prawdziwym czarnym koniem styczniowego zestawienia okazał się Krzysztof Bosak, 37,8%, który zaliczył skok o aż 5 punktów procentowych.
To najwyższy wzrost w całym badaniu, pozwalający mu wyprzedzić tak doświadczonych polityków jak Mateusz Morawiecki czy Władysław Kosiniak-Kamysz. Sytuacja ta kontrastuje jednak z losem Sławomira Mentzena, 24,2%, który stał się największym przegranym sondażu, notując drastyczny spadek o ponad 6 punktów. Wygląda na to, że wyborcy prawicowi coraz wyraźniej różnicują swoje sympatie, stawiając na bardziej stonowany wizerunek Bosaka kosztem radykalniejszych liderów, co może wymusić zmianę strategii wewnątrz środowisk Konfederacji i PiS. Ranking nieufności i kryzys mniejszych partii. Ranking zamykają politycy budzący największą niechęć, gdzie na czele nieufności niezmiennie stoją Jarosław Kaczyński oraz Grzegorz Braun z wynikiem 60%. Te nastroje znajdują odzwierciedlenie w badaniach partyjnych, w których Koalicja Obywatelska zyskuje ogromną przewagę nad Prawem i Sprawiedliwością, przekraczającą 10 punktów procentowych. Najbardziej szokujące są jednak prognozy dla mniejszych ugrupowań, takich jak Lewica, PSL czy Polska 2050, które według ostatnich danych mogłyby znaleźć się poza Sejmem. Polska scena polityczna wchodzi w fazę gwałtownej konsolidacji, w której liczą się tylko najwięksi gracze, a dotychczasowe sojusze zostają wystawione na ciężki.